Przy układaniu kostki 3x3 czasem zdarza się, że chcecie włożyć narożnik w dół, lecz krawędź jest już ułożona. Moglibyśmy po prostu wstawić ten narożnik w dół, lecz nasza krawędź środkowa się niszczy, a chcielibyśmy tego uniknąć, ponieważ chcemy być jak najszybsi. I co wtedy możemy zrobić? Jest pewien sposób, którym bezinwazyjnie jesteś w stanie wstawić narożnik na sam dół i właśnie to zjawisko przedstawię Ci w dzisiejszym filmie. A więc zapraszam już do oglądania, ale jeszcze przed rozpoczęciem filmu koniecznie zostaw subskrypcję i w komentarzu napisz, ile czasu zajmuje Ci ułożenie kostki Rubika. Pochwalcie się wynikami. A więc przechodząc już do materiału, w dzisiejszym filmie zajmiemy się zjawiskiem takim, jakim jest Keyhole Trick. Polega to na tym, że bez niszczenia środkowej, dobrze już ułożonej krawędzi włożymy narożnik. Na czym to polega? Chodzi o to, by miejsce docelowe, w którym wyląduje nasz narożnik, przesunąć na bok. Tutaj jakby w innego slota. Teraz górny element również dajemy na bok i w dowolny sposób wkładamy narożnik w dół. Oczywiście dobrze obrócony. Czyli tak. I teraz możemy wrócić i piękny slot jest już na swoim miejscu. Super sprawa. Czyli jeszcze raz. Krawędź jest na dobrym miejscu, a my chcemy włożyć ten tutaj. Czyli odsuwamy się na bok, wkładamy nasz narożnik i wracamy. Jednakże musicie pamiętać, że gdy budujecie ostatni już slot, czyli wszystkie inne są pięknie ułożone, a wy chcecie zastosować tego oto trika tutaj, to nie da rady, bo niestety musielibyśmy zniszczyć innego slota, a raczej nie ma takiej potrzeby, no bo coś takiego nam powstaje. Kolejna ważna informacja jest taka, że gdy krawędź jest już na dobrym miejscu, a nasz narożnik patrzy białym w górę, to nie musicie się skupiać na tym triku, bo po prostu R, U, R', U' rozwiąże wasz problem bezinwazyjnie. Spójrzcie. I tak slot jest bardzo ładnie włożony. Teraz pokażę Wam sytuację, która jest naprawdę mocna, więc szykujcie się na coś ciekawego. W tym wypadku mamy tutaj dobrze włożony narożnik niebiesko-czerwono-biały, a krawędź jest tutaj nieodpowiednia. Tutaj za to mamy dobrze włożoną krawędź, a narożnik jest zły. Dobry narożnik, który tu powinien być, znajduje się w tym miejscu, a krawędź, która ma trafić tu, jest tutaj. Jesteśmy w stanie zrobić te dwa sloty naraz. Spójrzcie. Na początek podstawiamy ten oto dolny narożnik, który jest zły, w to miejsce, tworząc tutaj takiego błędnego slota. Teraz wstawiamy tutaj ten narożnik z tą krawędzią, bo tych właśnie potrzebujemy. Jeżeli połączą nam się w taki sposób, że na przykład jeden kolor jest naprzeciwko, to znaczy, że jest dobrze. Taki błędny slot jest właśnie dobry. Teraz to wstawiamy tutaj i schodzimy niżej. Cofamy i mamy dwa sloty dobre.
Jest to naprawdę bardzo, bardzo pomagająca funkcja, dzięki której jesteście w stanie zrobić połowę slotów naraz. Pokażę Wam to jeszcze raz. Tutaj jak widzicie narożnik jest dobrze, krawędź jest dobrze, tutaj jest nasz narożnik i tutaj jest nasza krawędź. Pyk, robimy tutaj błędnego slota, wstawiamy cały narożnik. Dwa sloty są już dobre. Teraz możemy ułożyć kostkę do końca, naprawdę przyspieszając swojego F2L. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jest to wartościowy trik, którego warto znać. Nie zawsze się przydaje, ponieważ nie w każdym ułożeniu mamy taką sytuację, ale jeżeli już się zdarzy, to nie warto zbędnie tracić sekund. Ponieważ te właśnie sekundy mogą się liczyć, gdy będziecie chcieli ustanowić na przykład swój rekord. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!